Hejo, hejo, witam was bardzo serdecznie, witamy. Także jest dzień wypłaty na drugi dzień, 9 rano, my w outlecie w Chester. Także dzisiaj zabieram was za zakupy, nie mamy w planie obkupić się, ale to czemu nie?
Ale jak się coś trafi.
No ja muszę kupić dwa prezenty i chciałabym kupić podkład, bo tu jest outlet Estee Lauder, więc można Double Weara kupić czasem za 18 funtów, więc to jest mega cena, bo normalnie kosztuje 30, więc dobry deal.
Uda się.
Jest ogromny gap, także wam pokażemy, co tam jest. No i tak sobie spędzimy dzisiaj dzionek.
Coś dobrego zjemy.
O, chodźmy tam.
Na karuzelę.
Na kunie. Wiesz, są takie Insta Girls, które sobie po prostu robią sesje zdjęciowe na takim czymś. Może kiedyś. Cute.
Siedzę na koniu.
Siedzę na koniu.
<laughs>
I to jest w ogóle, to Cheshire Oaks jest przy Chester, także jak ktoś mieszka niedaleko Manchestera albo Liverpoolu, to jest bardzo blisko. Mamy pół godzinki, 20, no.
20 minut jechałyśmy.
Jest to są różne sklepy.
To też trzeba w dobrej godzinie przyjechać.
Tak, najlepiej z rana, słuchajcie.
Od razu, od rana.
My przyjechałyśmy to zaraz na otwarcie, aczkolwiek parking nie był pełen cały, ale było już dość dużo osób.
Ale nam się udało na głównym znaleźć miejsce, więc super.
Tak. Ja tu byłam na święta, przyjechałam specjalnie wcześniej. Przyjechałam 10 minut przed otwarciem. W ogóle.
No.
<laughs> Pan się uśmiechał do nas, do kamery.
Oho.
Oho, ho, ho.
Jak gwiazdy.
No pewka. Super Guess, super tanio.
Super, super tak.
Grażyny przyjechały na window shopping. Ja ci powiem, że ja w tym Guessie nic nie mogę znaleźć. Nie za bardzo mi się podoba, chociaż to jest cute.
35 funtów.
To nie tak źle. No, to też twój kolor. Tobie jest ładnie w takim kolorze.
Elka, ale jakaś taka...
Ja mam buty z Guessa, jestem bardzo zadowolona. A jak tam, bo ty masz tą biżuterię z Guessa, nie?
No mam.
Ona jest pozłacana? Nie czernieje ci ani nic, fajnie wygląda.
Ja nie wiem, co to jest, ale nic się z tym nie dzieje. Ja w tym śpię, kąpię się, tego w ogóle nie ściągam.
Super. Biżuteria z Guessa. Jestem ciekawa, czy to jest pozłacane? 2 years guarantee. O, jaki łańcuch.
Sklep dla ludzi o małych rozmiarach.
Chciałabym taki łańcuch złoty.
Ja kupiłam ten łańcuszek za 9,90.
Fajna ta bransoletka. Naprawdę?
Tak, tak, nie, w TK Maxie.
Tutaj? Fajna ta obrączka, tam jest taka cała w diamencikach. Podoba mi się.
Muszę przymierzyć, bo nie ma M-ki.
Piękna. Przymierz. Cute. Mówię do Ani, że gdybym była chustą, to bym była ja. Także chusty są za 15 funtów. Myślę, że to jest dobra cena za chustę, ale jakoś, nie wiem, ten gest mi, of course, nie przemawia.
Jest czarna, to jest też ładne.
O, to jest czad. Bardzo dużo torebek, ale ceny są fajne. Torebki po 40 funtów, ta 40, 45 funtów, z 75. O wow, ale fajne, fajne.
Jak motylki.
Brałabym wszystkie te torebki.
Wszystkie?
Uwielbiam. Mam tu swoją, ale mi się troszkę potem.
To jest fajna. To jest podobna tego Michaela. A która cię lepiej nosi, ta czy Michaela?
One są... To są trochę mniejsze, ale nie widzę różnicy i mają grubszy pasek, więc fajniej.
Mniejszy. Aha. Dzisiejszy outfit, ramoneska, spódnica niewyprasowana, oczywiście torebka i czarne buty.
Fajnie na święta przyjechać, jakieś prezenty, żeby kupić.
No. O, te do jeansów? Niby bling bling, niby too much, ale myślę, że spoko mogą wyglądać.
No ładne.
Do białej koszuli jeansów i po prostu takie szpilki. Ale przerażają mnie te... O nie, inne.
Inne?
Inne, no. Ale przeraża mi ilość tego loga i tych świecidełek.
5 dych. Krzyczy, nie?
Sarunia! Czy to buty dla ciebie?
Bo to tak krzyczy.
Krzyczy, krzyczy.
Wszystko metka, metka, metka. Wszystko bym brała.
Wszystko jest takie słodziutkie.
Słodko pierdzące.
<laughs> Na lunchik, na kanapkę.
No, byłoby mi szkoda taką torbę na lunch nosić.
No ale gdzie indziej to będziesz nosić?
No, <laughs> nigdzie.
<laughs>
Albo taką. Mi to taka jest potrzebna, jak ja 5 litrów wody do pracy.
To jest angielska firma, co nie? Oni mają fioła na punkcie Teda Bakera. O ja! Ślicznie. Talerzyki. Tam jeszcze na końcu widziałam są portfele.
To takie słodkie takie wszystko.
O ja, ale śliczne buty. Ślubne. Na ślub? Ja bym takie na ślub miała.
A nie. Właśnie te piękne, no.
Mogłabym takie mieć.
Nie usłyszałam tego, że ślubne.
Cute. Ślubne, ślubne. O!
A tu masz torebkę ślubną.
O kurde.
To już takie na takie wielkie wyjścia są, że te też ładne z tą kokardą.
Ostro. No a tutaj już portfeli nie ma. Ale ładne to jest. Co się dzieje, że na takie róże patrz.
Takie inne.
A to? Trochę wygląda jak pościel.
Trochę tak.
A to się musi brudzić taka sukienka.
Tak.
A tego się nie nosi na co dzień.
To
Ale ogólnie Ted Baker mi się kojarzy z takim impreza w ogrodzie, pijemy szampan, jemy kanapki.
takie typowo angielskie.
Angielskie, no. Zobaczcie, wszystko jest takie słodkie, różowe.
Takie wszystko w moich kolorach.
Wszystko w fajnych kolorach. To jest śliczna. Podoba mi się bardzo. Sukienusia.
Takie słodko pierdzące.
Znasz Lydię Els Milen? Na youtuberka?
Nie znam.
To ona mi się z tym właśnie kojarzy.
Takie słodkie, wszystko grzeczne.
Tak, ale to jest dobrej jakości wszystko. Drogie, ale dobre. Entire store 50% off.
O, idziemy.
Wszystko za pół ceny.
Koszulki fajne.
No to się obkupimy tutaj, coś czuję.
Zapraszam. Tak mi się wydaje. Ja bym jeszcze na dziecięce chciała bardzo, bardzo.
Ekstra, ja na pewno pod koszulki. Tu kiedyś mierzyłam fajną koszulkę w paski i się biłam w serce, że jej nie wzięłam.
To może będzie dziś.
Chyba jest, tam wisi, <laughs> już widzę.
Ja mam z tych takich koszulek, te od tesarki i one są super.
Aha, dobrze się piorą i w ogóle? Half price, no to żal nie wziąć.
Czyli teraz od
12,90 na pół.
czyli 6,49.
6 się opłaca.
To jest tyle co w Primarku.
Zmierzę sobie szarą.
Ta fajna nawet. Mam...
Ale galotki.
Mam dresy.
A szukasz komplecika na podomkę?
<laughs> Nie, tak dresów do chodzenia na co dzień, ale nie takich różowych.
Ja wiesz, że ja nie mam dresu.
To by były za ile? Za dychę to szukam.
O ja, żal nie brać, czarne.
No.
Na co dzień to chodzisz w takich dresach? I wychodzisz z domu? Serio?
No jak gdzieś jedziemy,
No w sumie ja nie, ale powinnam. Ja tylko leginsy.
to ubieramy dresy.
Szare fajne. Entire store 50%. No nie mogę. Poka?
Za 9,99.
Fajne. I fajne milunie.
No. Ja i takie podwinę, zawsze podwijam. No do tych butów.
Fajne. No.
Bierę.
Super są te buty, poka. Mega. Wiecie co? Znalazłam fajną kurtkę dla Matiego. Jest za 20 funtów, czyli za pół ceny będzie za dychę, więc chyba mu wezmę. To jest taka kaki bomberka. Super na wiosnę. Ona to wygląda na szarą, ale to jest zieleń. Chyba biorę. Wezmę mu. Jest też fajna bluza, ale bluza jest biała. No jak nic nie kupię, to po nią wrócę. Idziemy do libańskiej restauracji.
Mają.
Ale jest ślicznie, zobaczcie. Libańskie jedzenie jest bardzo dobre.
Flavors of Lebanon.
Mati jak był w Libanie, to mówił, że jedzenie było najlepsze, jakie jadł kiedykolwiek. Ever. Ślicznie dekor. Nowe to jest, bo tego nie widziałam.
Ale nigdy nie widziałam, a to jest jakaś sieciówka chyba, a pierwszy raz widzę na oczy. Patrz, możesz sobie torbę kupić.
A może... No piękne, ślicznie. Czuję się, jakbym była gdzieś właśnie w Libanie.
Lamp kofta.
Przyszły nasze drineczki. Ja mam z lemoniadę z sokiem z róży, a Ania ma lemoniadę z jabłkiem, mięty i imbirem.
Mięty.
Także czekamy gingerem.
Gingerem.
Czekamy na nasz starter.
Czekamy na starter. Falafel.
Ekstra.
Się humor poprawił. Na kawę przyszły.
No.
<laughs> Będziemy miały cały suszarkę.
No, tak. Tak, bo ja powiedziałam, Ania mówi, chodź pójdziemy do tej libańskiej. Ja mówię, chodź pójdziemy na kawę, a potem wrócimy. No, także jak już zasiadły, to już dupy nie ruszyły.
No bo tak tu pachnie.
Tak tu pachnie.
No.
Jest tak przyjemnie.
Chodzi się od razu tak pięknie pachnie, że super.
Fajnie.
Szkoda, że w Warringtonie nie ma tak.
Może i to dobrze.
Ewa mnie wysłała, żeby wam nagrać, jak toaleta wygląda. To idziemy z misją. O, jeszcze tutaj jest na górze.
Pięknie. O, pięknie. Tur po toalecie. Rzadko kiedy się toaletą zachwycam, ale to jest wyjątkowo urocze.
Przyszły nasze nasz starter.
O, to coś dla ciebie, bo wy lubicie te.
O. Co?
No te papryczki.
Chili?
No. Tabule.
Thank you.
Thank you.
We will definitely. O, a to jest falafel, Anusia.
Nie, no muszę zrobić falafel. Ja już miącham.
Sałatka wygląda na domową. Pachnie?
Pachnie dobrze.
Pachnie dobrze, smacznego.
Smacznego.
Enjoy. Tutaj mamy kurczaka grillowanego, fetę, pomidorki i to tortilla chyba, co?
I granata.
I granata.
I chleby. O, a to jest to naczynie, co się tadżin w tym robi.
Co się tu robi?
I tadżin. Taki jakby gulasz.
Aha.
To wszystko wkładasz tam mięso, warzywa i do piekarnika.
Uuu, i...
I to jest przepyszne.
Wow.
Tahini.
Tahini.
3,95 takie duże.
To chyba się opłaca. Ślicznie. Czy to się je?
Jakbym...
Czy to jest na degustację?
Guba.
Czy to są kamienie? Odważne. Dobre? Jakie śliczne.
Mhm, o, zajebiste.
Ej, to na pewno nie jest plastik? Mania.
Zajebiste.
Weźmy sobie kilka i chodźmy. Ale dobra. Za darmo. To trzeba brać. Słuchajcie, wróciłyśmy, ale stała się tragedia, dlatego że kupiłam sobie kawę i wylałam sobie tę kawę na nowe rzeczy z Gapa, a w nich były dwie białe bluzy, jedna dla mnie, jedna dla Marycy, którą kupiłam w prezencie. No i tak się to skończyło, że oblałam je kawą, a tak myślałam, chcę tą białą bluzę, ale jakie będzie prawdopodobieństwo, że ona będzie czysta? No i nawet jej nie doniosłam do domu. No i tak to się skończyło, że jest w praniu, więc wam jej nie pokażę na razie. Ale pokażę wam inne rzeczy. Chcę wam pokazać kilka rzeczy z Rituals, dlatego że właśnie tam w outlecie Mają dobre ceny i jeszcze mają czasem promocje, więc ogólnie w outlecie jest 20, 10, 20, 30% mniej, a czasem nawet 50%, a czasem nawet są takie promki, że jest 70%, więc mam kilka rzeczy kosmetycznych. Tak naprawdę z ubrań nie kupiłam nic. Kupiłam sobie bluzę, Ania też sobie kupiła bluzę, taką samą, tylko czarną, więc role się obróciły. I co, pokażę wam, co kupiłam w outlecie Estee Lauder. Pierwsza rzecz, którą ja sobie kupiłam i specjalnie tam pojechałam, jest to Double Wear. Double Wear, dlatego że on w outlecie kosztuje 23 funty, a w sklepie kosztuje 31, więc jest dość duża różnica. Więc Double Wear ja sobie teraz wzięłam 1W2 Sand, czyli to jest taki ciepły kolor. I kupiłam, uwaga, uwaga, dla Ani Fokusowanej. Miałam nie pokazywać, ale w sumie ona już też mi powiedziała, co ma dla mnie, więc pokażę wam, co mam dla niej. Mam zestaw masek Glam Glow. I ja już tą maskę próbowałam, jest bardzo fajna. To jest maska właśnie rozświetlająca, nawilżająca. W bazie chcę, żeby sobie ją chętnie nałożył. Także Ania, nie wiem, czy ją kiedyś miałaś. Mam nadzieję, że ci się sprawdzi. Więc to są dwie rzeczy z Estee Lauder, koncernu. I byłam jeszcze w Rituals. I powiem wam, że przepadłam w Rituals, to już... Tak, w Rituals to ja bym to mogła zamieszkać, ale skusiłam się na dyfuzory, bo słyszałam bardzo, bardzo dużo na temat tych dyfuzorów i były w fajnej cenie, więc wzięłam dwa. Jeden do sypialni, a drugi do salonu. I to, co jest fajne, to nie trzeba cały czas ich kupować, tylko można dokupić wkłady, a patyczki dostaniecie za free. Ten do sypialni to jest Ritual of Sakura, on jest bardziej taki rześki, świeży, a ten drugi do salonu tutaj to jest właśnie ten czerwony, to jest chyba ta Indian Rose, indyjska róża na zdrówko. I to jeszcze nie koniec, tutaj są jeszcze dwie rzeczy, jedna dla mnie, druga dla Ani, ale są one takie same. Olejki do ciała, olejki do ciała. To jest z tej samej serii właśnie indyjska róża i chyba migdał. Uwielbiam ten zapach, jest to mój ulubiony zapach i też jeden leci do Ani Fokusowanej. Mam nadzieję, że ona lubi ten zapach, ale z tego co kojarzę, to chyba wszyscy go lubią. Także daj znać, czy lubisz ten zapach, jak nie, nie chcesz, to ja sobie zostawię dwa. No problem. No i co, tak naprawdę to tyle, jeszcze te dwie bluzy, które są brudne i są w pralce. I koszula, i bluza, nie, i kurtka dla Matiego, którą musi on ubrać. Chcę wam pokazać, zrobimy test na żywo, nowość. W ogóle zaraz wam wszystko pokażę, bo dostałam takie fajne rzeczy do testowania jedzeniowe.
Ale zaczniemy to wszystko od Mixitki, bo Mati jeszcze tego nie jadł. Inne rzeczy już Mati próbował.
Nie jadłem.
Spróbował wszystkiego i mówi, że wszystko jest pyszne.
Jestem w szoku, że to jest takie dobre, powiem wam szczerze. Ta granola jest rewelacyjna.
No. Nie mów, zaraz pokażemy. Ale zaczynamy od Mixitki.
Okej.
To jest baton na bazie daktyli i to jest akurat edycja limitowana, wielkanocna. Niestety ta paczka mi przyszła po Wielkanocy, no ale... Mati jest w ogóle smakoszem słodkich rzeczy, słodkich śniadań, słodkiego wszystkiego.
Kustoszem, smakoszem, recenzentem, ekspertem.
Jestem ciekawa, czy ci to będzie smakować. Zaczekaj. Baton daktylowy z owocami, orzechami i czekoladą. Gryzę.
Jest masa.
Co to znaczy?
No, że jest taki zbity i wyraźny i bardzo bogaty, jak to powiedziałeś.
Bogaty. Mhm. Jest dużo lepszy od wszystkich batonów, które miały być zdrowe. Jakie jadłam.
No. Wyobrażam sobie, że tak smakowałyby słodycze, gdyby nie wynaleziono syropu klonowego. Nie syropu klonowego, tylko fruktozowego.
Mhm. Masz rację, to jest taka zdrowa słodycz, nie?
No.
Zdrowa przekąska. W składzie masz na pierwszym miejscu daktyle.
No.
50% daktyli. 17% żurawina.
O!
Mhm. Także nie ma tu cukru ani nic. Czekolada z różnych ziaren kakaowca na trzecim miejscu.
No.
Ale często w batonach na pierwszym miejscu jest cukier. A to jest dopiero na czwartym. Ziomki i ziomalki. Pokażę wam to, co mam z Mixit. Wszystkie rzeczy już spróbowaliśmy, już jemy. Mati też wrócił wczoraj, już jadł. Musisz mi, kochanie, chyba pomóc to otwierać, bo mam pomalowane paznokcie.
Dobra.
Jeżeli chodzi o Mixit, nie kręć! To można sobie wybrać różne tuby i możecie sobie sami skomponować własną granolę. Ja tutaj mam właśnie mieszankę dla mojej, nie powiem dla kogo, bo pewnie ogląda tego vloga, ale to jest właśnie prezent, taka indywidualna mieszanka. Tu można sobie skomponować bazę, czy chcecie płatki owsiane, czy tam jakieś... O, już wystarczy. Banany, truskawki, orzechy, wiśnie tu są, goji, goji berries i te wszystkie superfoods, więc taka pełna tuba na śniadanko. Później to jest dla nas, już dla mnie, skomponowałam, zobaczcie, już zeżarte.
Trochę nadjedzone.
I ja sobie zrobiłam bazę z takich płat... A! O nie!
Oj, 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 wracajcie, wracajcie.
O nie, o nie. No dobra, nie będę wam pokazywać. No ale no ogólnie tam można siedzieć i komponować, także jak lubicie słodkie śniadania, lubicie granole i takie rzeczy, to możecie sobie sami zrobić granole, także to jest ekstra. I taka tuba nie jest droga, bo to wychodzi około 20 zł. Zależy, co tam też macie, niektóre są po 16, są też gotowe mieszanki. Możecie sobie też wybrać tubę.
Kolejny hit to jest nowość, ja już to raz jadłam, Mati też to jadł. To jest kasza białkowa. To jest czekoladowa proteina i to jest kasza manna. Czy to jest kasza jęczmienna? Czekajcie, muszę tu doczytać. Sypka mieszanka do przyrządzania z kaszy z wysoką zawartością białka o smaku czekoladowym i to się po prostu zalewa gorącą wodą. I tyle tak naprawdę, więc szybko na śniadanie to jest jeszcze szybsze niż owsianka do zrobienia. I tutaj mam chrupiące owoce duże i my to po prostu z Matim wcinamy prosto z tej tuby.
Najlepsze chrupki ever.
Tak, to są takie owocki suszone, które są suszone metodą zamrażania. Czyli one były zamrożone w minus 70 stopniach, a później powoli, powoli woda była od nich odtąd wyciągana.
Wyciągane.
Myśmy już to zażarli, ale to jest wiśnia, banan, goji, truskawki. Banana już zeżarłam z góry.
Słuchajcie, jak chrupie.
To jest naprawdę pyszne. I to samo w sobie jest pyszne. I do owsianki, do jogurtu.
Mhm.
Więc to jest to. I też można sobie, nie jestem pewna, no chyba też można sobie miksa wziąć, ale ja sobie wziąłam po prostu miks dużo owoców. Ale są też małe, różne, różne. Ale to są hity. Mati i ja w ogóle bardzo lubimy masło orzechowe. I słuchajcie, na Mixit są takie rzeczy jak Mixitella. I ja to już właśnie u Karoliny widziałam. Jeden krem mam z gorzkiej czekolady, a jeden jest z mlecznej czekolady i ten z mlecznej czekolady jest z orzechami laskowymi. Ta Mixitella z mleczną czekoladą jest bardziej rzadka i ma orzechy laskowe. I to smakuje jak Ferrero Rocher. To smakuje jak Ferrero Rocher albo Kinder Bueno. Nie jestem do końca w stanie powiedzieć, jak to bardziej smakuje, ale bardziej bym powiedziała, że Ferrero Rocher. A ty co myślisz?
Że to jest pyszne i powinni to sprzedawać w 5-kilogramowych słoikach.
Także musimy to zacząć oszczędzać, bo już też się tego dobraliśmy. A tutaj to drugie jest bardziej gęste i to już jest z orzeszków ziemnych, czyli tak jak masło orzechowe, z gorzką czekoladą Ugandą? Uganda, no. I to już jest gęste.
Tak jak
I to smakuje jak masło orzechowe zwykłe z gorzką czekoladą. Takie wytrawne.
pomieszane smakuje super.
Pycha, pycha. I to właśnie, wiecie, albo na kanapkę, albo do owsianki, do naleśników, no ekstra. I super mają składy naturalne. Albo na łyżeczkę, no właśnie. Więc nie wiem, jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam Was na stronę Mixit. Tam naprawdę mają fajne rzeczy na śniadanie. I ja myślę, że nagram Wam, tak już mówiłam w poprzednim daily vlogu tydzień temu, że chciałabym nagrać taki film z pomysłami na śniadanie, więc myślę, że jak teraz już mam w ogóle dużo tych rzeczy, to będą mogła zrobić słodkie, słone, także będzie, myślę, że pomysł na 7 śniadań.
Te masła są proteinowe, co nie?
To jedno jest proteinowe, no i to też jest proteinowe, to drugie jest zwykłe.
A to drugie?
No, także reklama Mixit. Bardzo dziękujemy za przesłanie, jest pyszne. Ja powiem wam, że zeżarłam żel razem z moimi paznokciami i stwierdziłam, że zeżarłam wszystko.
Zeżarłaś małego?
I mi się zrujnowałam sobie po prostu sama paznokcie. I kupiłam taką odżywkę z OPI, podobno najlepsza, number one. Więc nałożyłam dzisiaj jedną warstwę i kupiłam sobie jeszcze lakier z Essie, który się nazywa Sugar Daddy i to jest taki mleczny. Także tak wyglądają moje paznokcie w stanie opłakanym. Tu sobie już zerwałam skórkę do krwi. Nice. Zobaczymy, czy to w ogóle jakoś wzmocni moje paznokcie. Dam wam znać. Chodź, Mati, mierzyć rzeczy. To są te bluzy z Gapa, wyprane już, suchutkie, pachnące. Więc dwie białe. Jedna dla mnie, jedna dla Marycy. I jakość tych bluz z Gapa jest wow. Naprawdę są świetne i jak mieszkacie, dziewczyny, w okolicach Cheshire albo Manchesteru, Liverpoolu, to wbijajcie do tego outletu, bo minus 50% na wszystko z Gapa i ta bluza mi kosztowała 15 funtów. Chcę, żeby Mati zmierzył dwie koszulki z Zary. Ja wam je pokazywałam na Insta Story i pokazywałam je też w ostatnim daily vlogu.
Zobaczymy, czy Mati wejdzie w rozmiarówkę Zary.
No pewnie, że wejdzie, czemu miałby nie wejść? Zwykły...
Bo Mati jest gruby. Bardzo mi się podoba, super materiał.
Fajna. Chcesz się zobaczyć w lustrze?
Co?
Nie chcesz się zobaczyć w lustrze?
I tak się nie zobaczę, jestem ślepy. Ubieram do tego tę koszulkę, tą kurtkę.
To jest ta kurtka. I fajne jest to, że wszystko jest no ekstra kaki. Tylko nie zapniesz się. No ale tej kurtki się nie zapniesz. W sensie zapniesz się. Ale na siłę byś się zapiął.
Chyba się nie zapnę.
Ale ja myślę, że taki bomberek się nie zapina. Nie no, zapniesz się. Fajna. Trochę taki Janusz. <laughs> Rozepnij, rozepnij. Za dyszkę taka kurtka? Rolnik szuka żony, żal było nie wziąć.
Jaki Janusz?
Dobra, no to dawaj jeszcze tą koszulkę.
Czuję się jak Janusz na emigracji.
Ale piękne paski.
Super te paski. To jest chyba najfajniejsza koszulka do tej pory, jaką mam w paski.
Ekstra. A ma ekstra jakość. No nie, ona była droższa.
Ma bardzo grubą bawełnę.
Bardzo, bo to jest ekologiczna bawełna.
Tylko że się upaćka.
Czemu się upaćka?
Bo jest białe.
Nie no, w paski. Super ta koszulka. Do tego kurtka jeansowa, nie, skórzana. I będziesz po prostu hipsta.
Trampki.
No, taka...
I te buty. Także lepiej niż Avengersi.
<laughs> Co sądzisz o nowych Avengersach?
8 na 10.
O proszę, nie spoileruj.
Nie spoilerować?
Nie.
No w sumie nie, bo to jest pierwszy raz, kiedy w ogóle spoilery mogą zrujnować.
Komuś życie.
Tak.
Żegnamy się, bardzo dziękujemy za oglądanie tego daily vloga. Ja się tu z wami żegnam do lusterka. Do zobaczenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki. Bye!
Bye!